Zadanie pierwsze. Adam jest o cztery lata młodszy od Ewy. Za cztery lata będą mieć razem trzydzieści sześć lat. Ile lat ma teraz każdy z nich? Takie zadania z wiekiem, że ktoś od kogoś jest o ileś tam lat starszy, a potem będzie ileś razy znowu starszy. Najlepszą metodą zdecydowanie jest zrobić sobie taką tabelkę. I do tej tabelki tutaj, w tej kolumnie wpisujemy osoby, które w zadaniu nam występują, czyli w tym wypadku jest to Adam i Ewa. Tutaj u góry wpiszemy sobie, kiedy coś się tam dzieje. Przeważnie dzieje się coś teraz, bo na przykład teraz wiemy, że Adam jest o cztery lata młodszy od Ewy. To jest teraz, obecnie. I jeszcze tutaj mamy, że coś jest za cztery lata, więc wpiszę sobie za cztery lata. No i uzupełniamy treść zadania. Najpierw pierwsze zdanie, czyli tu skupiamy się na tym. Adam jest o cztery lata młodszy od Ewy. Więc ja sobie wpiszę, ja wolę raczej dodawać niż odejmować, więc przyjmę sobie, że Ewa jest o cztery lata starsza od Adama. Adamowi dam x lat, on jest o cztery lata młodszy od Ewy, czyli Ewa jest od niego o cztery lata starsza, zatem Ewa ma x dodać cztery lata. I teraz właściwie nie powinienem w ogóle patrzeć na treść zadania w ogóle, tylko patrzę sobie do tabelki. Teraz Adam ma x lat, no to za cztery lata ile będzie mieć lat Adam? No o cztery lata więcej, o cztery lata więcej niż x, czyli x dodać cztery. A Ewa za cztery lata, skoro teraz ma Ewa tyle, to za cztery lata będzie mieć o cztery lata więcej, to będzie x dodać osiem. No i jak już mam uzupełnioną tą tabelkę, to teraz przechodzę do drugiej części zadania, czyli tak, to pierwsze zdanie, ono mnie już w ogóle nie interesuje. Teraz patrzę na zdanie drugie. Za cztery lata mają razem mieć trzydzieści sześć lat. Czyli jak sobie dodam wiek Adama za cztery lata, czyli x dodać cztery, to jest Adam. Do tego dodam wiek Ewy, ten za cztery lata, czyli tej, z tej części tabelki, no to razem dostaję z tego wynik trzydzieści sześć. No i takie równanie trzeba rozwiązać. Tutaj nawiasy opuszczamy. One nie były tutaj bardzo potrzebne, ale lepiej czasami je napisać niepotrzebnie, niż ich nie napisać wtedy, gdy będą bardzo potrzebne. To co? Teraz czwórkę i ósemkę musimy na drugą stronę przenieść, więc tu będzie x plus x to się równa trzydzieści sześć najpierw, a teraz czwórkę przenoszę, więc minus cztery i ósemkę też przenoszę, minus osiem. Redukujemy. X plus x to jest dwa x, a tutaj trzydzieści sześć minus cztery to trzydzieści dwa i odjąć jeszcze osiem to będzie dwadzieścia cztery. Teraz jeszcze dzielę przez liczbę, która stoi przy x, czyli dzielę przez dwa. Z tego mi wychodzi, że x będzie równy dwanaście.
Obliczyłem x i teraz mam odpowiedzieć na pytanie, ile lat ma teraz każdy z nich. Teraz, czyli tutaj. No to Adam teraz miał x lat, czyli ma dokładnie to, co żeśmy wyliczyli. Adam będzie miał dwanaście lat, a Ewa teraz ma x dodać cztery, czyli to będzie dwanaście dodać cztery. To jest ten x, który już wiemy, że on jest równy dwanaście, czyli dwanaście dodać cztery to się równa szesnaście. Zadanie z treścią trzeba zakończyć odpowiedzią. Ile lat ma teraz każdy z nich, więc piszemy: Adam ma dwanaście lat, a Ewa szesnaście. No i to koniec tego zadania. Zadanie drugie, ono ma taką bardzo długą treść, ale spróbujemy przez to jakoś przebrnąć. Michał wybrał się na wycieczkę rowerową nad jezioro. Podróż trwała cztery godziny, a Michał w ciągu pierwszej godziny przejechał jedną trzecią część trasy, w drugiej godzinie pokonał jedną czwartą część trasy, w trzeciej godzinie trochę odpoczywał, dlatego przejechał tylko jedną ósmą część trasy. No, zmęczył się chyba już trochę. Natomiast w ciągu czwartej godziny pokonał pozostałe czternaście kilometrów. Ile kilometrów miała droga nad jezioro? Nie będziemy tego robić w postaci tabelki tym razem, po prostu sobie powypisujemy. I tutaj coś powinno być x-em. Cała trasa, którą miał pokonać Michał, to będzie x. Teraz sobie porozdzielamy, bo tutaj mamy informację po kolei cztery godziny, jak to tam było. No to pierwsza godzina, w ciągu pierwszej godziny ile przejechał? Michał w ciągu pierwszej godziny przejechał jedną trzecią część trasy, czyli przejechał jedną trzecią część z x. No to mamy pierwszą godzinę. Teraz druga godzina. W ciągu drugiej godziny przejechał, tu teraz mamy informację, pokonał jedną czwartą część trasy. No to znowu to będzie jedna czwarta część x. Teraz trzecia godzina. W ciągu trzeciej godziny to mamy tu, tutaj trochę odpoczywał i przejechał tylko jedną ósmą część trasy, czyli jedną ósmą z x. No i była jeszcze czwarta godzina. W ciągu czwartej godziny pokonał pozostałe czternaście kilometrów, czyli tutaj mamy już konkretną liczbę, to jest czternaście kilometrów. No i teraz przyszła już pora na ułożenie równania, bo teraz wiadomo, że w ciągu tych czterech godzin pokonał całą trasę, czyli pokonał x. No to sumujemy sobie to, co w pierwszej godzinie pokonał, czyli jedną trzecią x, dodajemy do tego drugą godzinę, czyli jedną czwartą x, dodajemy też trzecią godzinę, czyli jedną ósmą x i dodajemy czwartą godzinę, czyli czternaście. No i z tego razem mamy całą trasę, czyli x. No to jest równanie. Równanie no może nie wygląda najfajniej, ponieważ mamy tutaj trochę tych ułamków.
Z ułamkami radzimy sobie tak, że mnożymy. Mnożymy obydwie strony równania przez taką liczbę, żeby nam się to wszystkie te ułamki poskracały, a tą liczbą będzie wspólny mianownik dla ułamka o mianowniku trzy, cztery i osiem. Wspólnym mianownikiem dla tych liczb byłoby dwadzieścia cztery, więc mnożę tutaj wszystko razy dwadzieścia cztery. No a wszystko to znaczy tu, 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 tu i tu. W pięciu miejscach to dwadzieścia cztery mi się musi pojawić. Tutaj na ułamku u góry mi się pojawi dwadzieścia cztery. Na tym ułamku też u góry mi się pojawi dwadzieścia cztery. To samo tu. Czternastkę po prostu razy dwadzieścia cztery muszę pomnożyć. I x razy dwadzieścia cztery też muszę pomnożyć. No to mnożę. A to mnożenie na ułamkach jest też po to, żeby te ułamki się poskracały. dwadzieścia cztery i trzy to mi się skróci. Z trójki mam jeden, a dwadzieścia cztery podzielone przez trzy daje mi osiem. Czyli tutaj z tego ułamka całego dostanę osiem iks. Z drugiego ułamka, jak skrócę sobie dwadzieścia cztery i cztery, to tutaj będzie jeden, a tu będzie sześć po skróceniu przez cztery, czyli tutaj mam sześć iks. Plus i kolejny ułamek też skracam dwadzieścia cztery i osiem, to będzie jeden, a dwadzieścia cztery przez osiem daje mi trzy, czyli z tego zostaje mi trzy iks. Tutaj dwadzieścia cztery razy czternaście to trzeba sobie pisemnie pomnożyć. Z tego wychodzi trzysta trzydzieści sześć i to się będzie równać, no dwadzieścia cztery iks. Ułamków nie mam, więc już jest dobrze. Teraz te x-y wszystkie ja sobie przerzucę tutaj na tą stronę. Tu mi zostanie trzysta trzydzieści sześć, a po drugiej stronie będę miał dwadzieścia cztery iks. No i te wszystkie przenoszę, więc muszę pozmieniać znaki, tu wszystko na minusy się pozmienia, więc będzie minus osiem iks, minus sześć iks i minus trzy iks. trzysta trzydzieści sześć zostaje bez zmian, a tutaj odejmuję dwadzieścia cztery minus osiem to jest szesnaście, minus sześć to jest dziesięć i minus trzy to jest siedem. siedem iks. No i teraz, żeby wiedzieć, ile jest x, muszę to wszystko podzielić przez siedem. Czyli tutaj mam x, a tutaj bym sobie musiał trzysta trzydzieści sześć podzielić na siedem. No znów pisemnie to trzeba zrobić. No i wyszło z tego czterdzieści osiem. No i to jest całe zadanie. No tutaj jeszcze musimy tylko napisać odpowiedź, ale my już wiemy, ile kilometrów miała droga nad jezioro. Cała droga to było x, zatem ta droga miała czterdzieści osiem kilometrów. Droga nad jezioro miała czterdzieści osiem kilometrów. Koniec zadania. Ale że tylko samodzielne rozwiązywanie zadań daje pełną gwarancję, że coś się będzie umieć, no to na koniec filmu proponuję dwa zadania do samodzielnego rozwiązania. Tutaj macie odpowiedzi, także do dzieła.